Za smaczne chwile z programem dziękuję sponsor, producent przyprawy musztard Premat.
Na pełen smaku program zaprosił jego sponsor. Dystrybutor przyprawy uniwersalnej Kucharek.
Na program zaprosił sponsor, producent żółtego sera Gouda w plasterkach. Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol.
Ten lifting wciągnie cię bez reszty!
Dawaj do nas. Trzymajmy się razem. Zbyszko!
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! A wiesz, jak to się zaczęło? Polakus Grillus jako pierwszy opanował posługiwanie się kotlinem. Na dworze Władysława Grilleły zawsze królował kotlin. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu! Kotlin zmienia grilla na lepsze.
W Dolinie Noteci jak nikt rozumiemy psie potrzeby, dlatego w naszym sklepie internetowym znajdziesz wszystkie nasze produkty z dbałością o każdy detal wprost do łap własnych, bo my psy zasługujemy na to, co najlepsze. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Roland Garros w Eurosporcie, a każdy mecz na żywo na platformie Max.
Loteria Roshen to wafelki co godzinę, codziennie gotówka i nagroda główna, czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Hmm, Frontera. Wow, ile miejsca. Wow, ale szybko się ładuje. No, no, niezłe światła. Wow, nowy Opel Frontera.
Już od dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie z dopłatą w programie Nasze Auto.
Sponsorem programu jest producent leku Otri Allergy Control, sprayu na alergię z flutykazonem.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych oraz na przebarwienia z linii Bielenda Egzosomy Młodości.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia z dziecięcą strefą Sweet Valley i rollercoasterem Choco Chip Creek.